To jest kolejny półmaraton w Pruszczu Gdańskim. Biegniemy ulicami miasta, jest naprawdę rewelacyjnie, mieszkańcy kibicują. Kolejny raz troszeczkę utrudniliśmy życie, zamknęliśmy miasto, ale to są tylko zamknięcia chwilowe. Piękna pogoda, można dopingować. Trasa jest dosyć wymagająca, jest kilka podbiegów, no ale biegacze są tak świetnie przygotowani, to jest przecierka przed sezonem. Cieszymy się, że właśnie w Pruszczu Gdańskim zaczynamy sezon biegowy na Pomorzu.
Dwudziestokilometrowy półmaraton oraz piątka nad Radunią, czyli krótsza, pięciokilometrowa trasa, przyciągnęła w tym roku blisko siedemset osób. Coroczna impreza dla wszystkich osób, które uwielbiają biegać, rozpoczęła się w niedzielny poranek. Na starcie zameldowali się biegacze i biegaczki z całego województwa.
Chcieliśmy mieszkańców Pruszcza i okolic zachęcić do uprawiania sportu, między innymi do biegania. W półmaratonie dzisiaj biegnie ponad pięćset osób, ponad dwieście pięćdziesiąt w biegu na pięć kilometrów, więc te liczby same się bronią, pokazują, jak ważne jest zachęcanie ludzi do uprawiania sportu.
Trasa bardzo szybka, w połowie dystansu, e, delikatny zbieg, gdzie można było rozpędzić nogi, e, dużo kibiców na trasie, e, cały czas krzyczeli, kibicowali, więc, więc fajnie.
Nie fajnie, pogoda dopisała, atmosfera super. Myślę, że za rok się widzimy.
Pierwszy raz jestem w Pruszczu i uważam, że bardzo ładna jest trasa. Można było dużo Pruszcza zobaczyć i tłum w Pruszczu jest tak wspierający, że to jest niesamowite, muszę przyznać. Mega dawało powera.
To mój pierwszy bieg na pięć kilometrów tutaj w Pruszczu Gdańskim. Jestem z Pszczółek. Bardzo marzyło mi się, generalnie od niedawna udało mi się zacząć biegać. Tym większa dla mnie radość, że mogłam tutaj dzisiaj być i osiągnąć te pięć kilometrów w najlepszym dla mnie czasie dwadzieścia sześć czterdzieści jeden.
Zapraszamy wszystkich do udziału w półmaratonie i biegu na pięć kilometrów w Pruszczu Gdańskim dzisiaj. Jesteśmy tutaj z koleżankami, z kolegami, reprezentujemy Komendę Powiatową Policji w Pruszczu Gdańskim.
Agnieszka, do końca, do końca!
W tym roku rewelacyjna trasa, rewelacyjna pogoda i świetni biegacze. Zapraszamy na przyszły rok. W przyszłym roku również postaramy się, żeby niebo nam sprzyjało. Trasa była dobrą, świetną, przygotowaną i przypilnowaną przez e, odpowiednie służby, policję, ochronę. Jest bezpiecznie, biegamy w Pruszczu Gdańskim, biegamy co roku.